Dzień dobry, tutaj Złotka Matusińskiego. Grażyny pozdrawiają.
Gra, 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 gra.
Jesteśmy zmęczone, niewyspane, ale szczęśliwe. I cieszymy się, że oglądaliście vlogi z naszym udziałem i serdecznie pozdrawiamy z Berlina.
Pa!
A przed nami kolejny raport pogodowy z Berlina. Wprawdzie nie ma już 1200 stopni, wczoraj było nawet zimno. Najważniejsza informacja jest taka, że nie będzie żadnej nudnej lekcji historii by Michał.
A o tym to się jeszcze przekonamy. Może coś się pojawi, ale ważne jest to, że teraz wzorem naszych lekkoatletów, którzy po sukcesach odniesionych tutaj w Berlinie ruszyli zwiedzać miasto i my wybieramy się na spacer po Berlinie.
Dokładnie. Wprawdzie nie znajdziemy czasu na zoo jak Adam Kszczot, ale parę fajnych miejsc odwiedzimy.
Siema mordy!
Siemaneczko!
Nie znają nas jeszcze?
O Jezus Maria, jak jest gorąco, co? Ile stopni dzisiaj?
Nie wiem, ale boli mnie żołądek.
On nie ma tutaj tego? Jakiejś temperaturki? 35,5!
Ty już, Michał, zmęczony wywiadami? Masz już dosyć?
Tak, chcę do domu.
Ojej, jaki zmęczony.
Klimatyzacji nie mają. Niby Niemcy.
Paweł mówił, że lekcji historii nie będzie, a jednak jest. Ten budynek za mną, jeden z symboli Berlina, to berlińska wieża telewizyjna, wybudowana w latach 1965-1969 przez Deutsche Post NRD. W momencie oddania do użytku była drugą co do wielkości wieżą telewizyjną na świecie, a mierząc 368 metrów jest największym budynkiem w Niemczech. Tam na górze znajduje się specjalne piętro widokowe oraz bar.
Party time!
W Mixzonie padło stwierdzenie, że macie złotego szampana i będziecie się nim polewać. Czy polewałyście się tym szampanem?
Złoty szampan był, niekoniecznie się nim polewałyśmy, ale symboliczna lampka była w nagrodę właśnie za ten złoty medal.
Zapowiadałaś, że będziecie się polewać tym szampanem. W Mixzonie zapowiadałaś to i jak to było?
No tego nie zdradzę, <laughs> ale faktycznie był szampan. Nasz menadżer przyszedł z szampanem i złotego szampana przywiózł chyba Gosi mąż i całkiem dobrze smakował.